Powiem, jak się nazywają koniki z My Little Pony. To jest Twilight, to jest Pinkie Pie, to jest Fluttershy, to jest Applejack, to Rainbow Dash, to Rarity, to jest już koniec. Ta ma Pinkie Pie baloniki, a Fluttershy ma motylki, a Applejack ma jabłka, a Rainbow Dash ma chmurkę z tęczą, a Twilight ma gwiazdkę różową i białymi gwiazdkami, a Rarity ma klejnoty niebieskie, a i Pinkie Pie ma niebieskiego balonika z żółtymi, a Fluttershy ma różowe motylki, a Applejack ma jabłka czerwone, a Rainbow Dash ma chmurkę białą z grzmotem czerwonym i żółtym i niebieskim.